Witam wszystkim w pierwszym odcinku mojego vloga. Pewnie to śmiesznie brzmi z taką słabą jakością. W, w przyszłych e, odcinkach postaram się, żeby to wszystko już lepiej wyglądało. Chcę dzisiaj podsumować miniony weekend e, w D S J oraz e, w prawdziwym Pucharze Świata w skokach. Hmm. Co do D S J, trzynaste miejsce w turnieju na D S J dwadzieścia cztery w Lahti. Myślę, że nie było złe, chociaż tam trochę było upadków. Mogłem wyciągnąć wyższą notę. Myślę, że w Kuopio będzie lepiej, ponieważ bardziej lubię tą skocznię. Nie startowałem w sobotnim wocie. Na Nationalu trochę poskakałem, ale znudziło mi się, trochę słabo mi szło, ale było jedno podium. No i wyszedłem z tego. Co do Pucharu Świata. Trzecie miejsce Polaków. Myślę, że dobry wynik, chociaż stać ich na pewno już teraz na więcej. W niedzielę piąte miejsce Kamila Stocha, szóste Maćka Kota. No, liczyłem na więcej Kamila, Dawida Kubackiego, Stefana Łuku, się tego spodziewałem. Piotrek może pierwszy skok trochę miał gorszy. Co do e, tego, co zamierzam robić w przyszłości, w najbliższej, w, przysz w przyszłym tygodniu zamierzam wrzucić kilka materiałów na ski wideo, gdzie zostałem uploaderem. No i planuję e, wrzu wrzucać moje rekordy, wszystkie teraz już na YouTube'a. Akurat jeden z nich się uploaduje, że tak powiem. Właśnie widzicie. No zatem żegnam wszystkich do następnego odcinka.